Słuchajcie, dzisiaj kontynuujemy drugi dzień Aleksandra urodzin i testujemy tory gokartowe w okolicach Warszawy. Tak jak widzicie, takim chyba nie będziemy jeździć. Więc jesteśmy w Racing Center Warsaw i idziemy, zobaczymy, czy nas wpuszczą i dadzą nam jakieś gokarty do jeżdżenia. A naszym testerem oczywiście będzie dzisiaj Aleksander.
A ty nie?
No dobra, może i ja też. Co my tu mamy? O, Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. I motorek. Tu mamy jakiegoś gokarta. Ten jakiś taki duży. Red Bull.
To jest chyba ten większy.
Proszę bardzo.
Dzięki. Zobaczymy, kto tam. A, bo to elektryk, dlatego taki cichy.
No blisko.
Jak wrażenia po elektrycznych gokartach, co?
Ale chyba szybko było, mam wrażenie.
Wiesz co, nie zobaczymy, bo nie ma prądu, więc nie ten, ale były na pewno lepsze niż te na Litwie.
No.
No chodź.
Uwaga, włączam gokarty, wyjeżdżamy pojedynczo od odstępu. Da pan delikatnie gazu, zobaczy pan, czy gokart rusza. Dobra, sorry. Śmiało.
O!
Jak się podobało?
Fajnie.
O. Dobra, zobaczmy, jak nasze przejazdy. O, trzecie miejsce. A Alex, ty ostatni. No, mów, jak się podobało.
No super było, moim zdaniem najlepsze gokarty ze wszystkich.
Alex ocenia gokarty jako najlepsze ze wszystkich. Słuchajcie, jeśli chodzi o bezpieczeństwo, no to tak. Gokarty widziałem dla Aleksandra miały pasy, ale dla dużych osób nie, więc nie wiem, czy to jest jakieś ma duże znaczenie, ale wiem, że na innych torach, na innych gokartach były pasy.
Ale bezpieczeństwo.
Gokarty według mnie, ja dużo mało jeździłem, to są jak na razie najlepsze. Dla Aleksa, który jeździł na 5 czy 6 różnych, też są najlepsze, więc naprawdę fajna zabawa. Ja dopiero poczułem tak naprawdę po trzecim przejeździe, że w ogóle jeżdżę. Tak?
No tak.
Bo powiedzmy, no.
Ale jeżeli chodzi jeszcze o to bezpieczeństwo, to moim zdaniem bardzo mocno trzymali te pasy.
Bardzo mocno, to dobrze.
Jak chciałem się o tak zrobić, to nie mogłem, bo to tyle może maksymalnie było.
To dobrze. Słuchajcie, no, jeśli chodzi o też taką infrastrukturę tutaj na gokartach, no to jest coś do picia, macie też jakiegoś bilarda, ping-ponga, chyba w cenie tak naprawdę, bo graliśmy w ping-ponga za darmo, więc na pewno można polecić. No i ogólnie fajnie. Jedziemy następny. Jeśli chodzi o tor, też był bardzo fajny według mnie, bo był dwupiętrowy, fajnie był zrobiony, tak że można też było się w niektórych miejscach wyprzedzać. Co jeszcze powiesz?
Wygoda? Wygodnie było.
Wygodnie, no dobra.
Ale nie, był jeden problem, że tutaj obok kolan tak ocierało o coś. O zaczep na kierownicę.
Według mnie minus był największy taki tak naprawdę, że elektrycznych gokartów nie słychać. Jak ktoś ci siedzi na tyłku, to nieraz możesz go nawet nie zauważyć. Ale udało mi się jedną osobę wyprzedzić. Kolejne gokarty. Tutaj w okolicach Janek Nadarzyna macie 3 gokarty, prawda? Jedne akurat dzisiaj są zamknięte, więc nie będziemy testować. Tu jest Pole Position, jeszcze jest S8 i tam gdzie byliśmy Center Warsaw. Więc idziemy teraz na Pole Position. Alex będzie testował, ja na razie nie.
Byłem już na tej firmy.
Tak, na Bemowie. Oni mają w dwóch miejscach.
Tu dobrze, tak.
No dobra.
Może więcej.
Zobaczymy, jak to tutaj wygląda. Jednak zmiana planów, ja też będę jeździł. Kominiarka jest. Idziemy. Jeden przejazd tutaj. Jak tam, podoba ci się? Zapraszam pana. Oho. Tak.
Państwo, tak?
Tak.
Dobra, zapraszam do szatni. Panowie jeździli?
Jeździli. Słuchajcie, ja najsłabszy. Alex na trzecim miejscu.
I tu z innym gokartem.
O, nie nagrałem wam, bo nie było tego miejsca, żeby... Ale tor wygląda tak. Tutaj jest wyjazd na zewnątrz, tamtędy się wjeżdża. Fajnie. Dziękujemy.
Dzięki bardzo, do widzenia.
Do widzenia. No i jak się podobało? Opowiadaj.
Fajnie było, moim zdaniem tor super jest. Fajnie można dać gazu, bo ja chyba 5 okrążeń zrobiłem na pełnym gazie. Może tam w niektórych sytuacjach.
To ładnie.
Bo ja miałem też taki zabaw, że dwie osoby były za mną i oni byli ogólnie szybsi, ale bardziej się jakby w zakręty. W jednym miejscu cały czas.
No ale oceniając, które gokarty były dla ciebie najlepsze?
Najlepsze gokarty były poprzednie.
Dobra, Alex uznaje, że najlepsze gokarty były te Center Warsaw elektryczne. Mi też się podobały bardziej niż te, to tutaj trzęsie i w ogóle, ale też ogólnie fajnie.
Ale tu nie było pasów.
No nie było pasów.
No.
I swoją drogą mnie też ograł, więc tam mi się bardziej podobało.
<laughs>
Bo tam chyba byłem szybszy.
Tak.
<laughs> Dzień dobry, w nowym dniu, w nowym vlogu. Dzisiaj jest, można powiedzieć, smutny dzień dla naszej rodziny, ponieważ wyjeżdżamy na 4 miesiące i żegnamy dzisiaj się z Aleksem. Lily, pożegnaj się z Aleksem.
My hair.
No, you look nice.
My hair.
O, papa.
She cut the hair?
Ah, you cut the hair? Oh my God. What?
It's broken.
Broken?
Yeah.
What are you doing there?
Alex, mama powiedział, że muszę buziak do ciebie.
Muszę buziak do ciebie. Musisz dać buziaka bratu.
No tak.
<laughs> A to walka jest tutaj na całego. <laughs> 4 miesiące się nie będziecie widzieć. No.
Oh, hug Kuya Alex because Kuya Alex will go later.
O, hug, hug Lily.
We will miss you.
Miss you, Kuya Alex.
<laughs> No. 4 miesiące jedziemy odwieźć Alexa do mamy. A niedługo wyjeżdżamy na Filipiny, ale jest teraz jego miesiąc z mamą na wakacjach.
Tata, że Alex wyjeżdża na Filipiny. Tata, Alex wyjeżdża na Filipiny.
No w przyszłym roku, jak dobrze pójdzie, to Alex z nami pojedzie na Filipiny w przyszłym roku, na wakacje. Wiecie, na Filipiny na miesiąc wyjazd to trochę drogo, bo bilety są drogie, dlatego wolałbym na 2 miesiące, ale się pewne osoby nie zgadzają. Chciałbyś pojechać na miesiąc czy na 2 miesiące na Filipiny?
He cannot.
Mama mi nie pozwoli.
No, ale ja się pytam, na ile chciałbyś pojechać?
To nie jest, żebyśmy robili.
Tata cannot take Kuya Alex to Philippines.
O, no to nie wiem, chciałbyś na miesiąc czy na 2?
Na razie na miesiąc.
I heard.
No to chciałbym tylko na miesiąc, więc pewnie pojedziemy na miesiąc. Nie wiem, jak to zrobimy, ale to dopiero jak skończymy budowę resortu tam i wszystkiego, prawda?
Alex will stay in
Więc przyszły rok to jest najwcześniej.
Tata, wczoraj...
We go.
Tata,
Ale jeszcze zanim odstawimy go, to jedziemy na gokarty, bo Matt chce i Alex chcą jeszcze pojeździć, potrenować.
Mati.
To będą już chyba 10. albo ponad 10. jazdy na gokartach Alexa. Ja nie jeżdżę, bo chciałem z Mattem na ten tandem na dwójkę, ale oczywiście wszystkie zarezerwowane. No, pokaż, co dostałeś na urodziny ode mnie. Żeby nie było, że tata nie daje synowi prezentów na urodziny. Alex, dostałeś co?
Ketchup.
Ketchup! Kilogram ketchupu. A, i gumę, ale gumę to ci pożyczam tylko. <laughs> Alex się zaczął podciągać, więc na razie używa gumy. Co, Lili?
Alex ketchup daw.
Ale ketchup. No ta, buty też, kurczę. Kupiłem mu buty, 2 razy albo 3 razy użył, więc musi zabrać do mamy, żeby tam mógł, bo mu nogi urosną. I będą buty do wyrzucenia, tak?
Nie no, masz.
Co? A, no to swoją drogą, to też te buty jak nie zużyjesz ich, no to zostawisz i będą dla Mata. To jest plus, mając większą rodzinę, że w koszulkach chodzi brat, siostra i starszy brat, starsza siostra i cała rodzina.
Nie?
<laughs> Znaczy raczej młodsza, ale to w drugą stronę.
Mama.
Dobra, jedziemy.
Jak było?
Super, ale pod koniec zauważyłem tą zmianę, że nie jedzie prawie.
Co, elektryczne dużo szybsze?
No.
<laughs>
Ale nie chodzi o tą zmianę, że oni No.
Zwolnili. No tak.
Ale no wyprzedziłem z parę dziesiąt osób.
O, Matt jedzie.
Jeden tandem raz mnie wyprzedził.
Matt jedzie. Faster, Matt, faster!
Ale dobrze mu idzie?
No gazu, gazu!
Dobrze mu idzie?
Jedź, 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 cześć!
Jadę, jadę.
Zielone, jedziesz! Zielone znaczy jedź! Jedź, nie myśl o tym! <laughs>
Ja trzymaj.
Nie, no trzymaj, trzymaj. <laughs> Dawaj, dawaj! O! <laughs> Gazu, gazu, dawaj, dawaj, jeszcze jedno okrążenie.
Ja ciebie powiedziałem, mama!
Czerwone! Czerwone znaczy stop, tak? Czekasz na zielone?
No.
No to przygotuj się. Żółte i gaz do dechy. Dawaj, gaz do dechy. <laughs> No a w międzyczasie tutaj sobie grają w basketball, tak? W koszykówkę. Aha, o, było blisko. <laughs> Prawo Pascala, biegasz. <laughs> No.
No, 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 no. Shaka, it's far.
O, prawo Pascala. <laughs> No.
Shaka.
Siaka.
Can you check 2 meter?
O, brawo! Było blisko. Pożegnać się z Alusiem, bo nie będziecie go widzieć przez 4 miesiące.
Pa. Pa. Mama,
Dawaj buziaka.
See you.
Musisz wysiąść i dać buziaka Lili jeszcze.
Lili.
What happened to you? <laughs> She's shocked.
Lili.
Kuya Alex will go home now.
Lili!
She is shocked.
What happened?
Bye, Alex.
O, nie, woda.
Look at her. She told me that she is sad.
You sad, Lily?
Oh, kiss, go, kiss Kuya. There, oh, Kuya Alex.
<laughs>
Love you.
Bye.
Hug. Hug, hug, hug.
Hug?
Tata, ja też.
Ty też chcesz?
Tak, no.
To zaraz Alex pójdzie z drugiej strony.
Open?
She wanna hug.
No, close. Ah, she won't hug. O.
Bye.
Papa, Alex.
Pa.
Mój jeszcze z drugiej strony, bo jeszcze Matt chce.
Idę go
O. 4 miesiące się nie będziemy widzieć.
Oh.
See you. Bye.
Plecak, bo zapomnisz plecaka.
Tak.
Tu masz dużo rzeczy. Buty, gumę do trenowania, kominiarkę na gokarty, swoje dwie karty, bo w każdej firmie oczywiście trzeba zapłacić wpisowe i kartę się dostaje.
No ja to mam.
We will miss you.
O, będziemy tęsknić za tobą, Jelin mówi.
You will not miss us.
What?
You will not miss us.
Będziesz tęsknił za nami?
Tak.
To 4 miesiące to jest jedna z dłuższych naszych rozłąk, słuchajcie.
Nie. Nie, no, nie, no, było Było chyba lepiej.
Było już 4 miesiące, co? A będziesz dzwonił za ty?
No tak. A kiedy?
No na WhatsAppie codziennie.
Czy nie?
Kamyczki jeszcze swoje tutaj masz.
No faktycznie.
Z jakiego kraju?
Z trzech.
Z 3. Dobra. Leć, trzymaj się.
Albo czterech.
Proszę być grzecznym.
Okej.
No.
Odwiniesz mi to?
O, tak masz daleko. Biegaj. Idziemy odwiedzić dziadka
Yeah, but
przed wyjazdem na Filipiny, bo nie będziemy go widzieć też parę miesięcy ładnych.
I say
Nie chce z nami jechać na Filipiny, więc pojedziemy bez niego, może następnym razem z Aleksem i dziadkiem. Tak, Mati?
Tak.
Chcesz zobaczyć dziadka?
No.
A?
A gdzie dziadek mieszka, bo to daleko. Go inside!
What you eat, Lily?
Where's the clothes?
Is eating McDonald's from chicken nugget.
Chicken nuggets.
Now I'm going to...
Dziadek.
Witamy, witamy, zapraszamy, cześć!
Dzień dobry!
Dzień dobry, dzień dobry.
Cześć, cześć, cześć!
Cześć, tata!
Dzień dobry, dzień dobry.
Drzwi się otworzyły?
Tak, a dlaczego nie?
No bo Zośka przyszła, to nie mogła otworzyć drzwi, musiała drugi raz.
No, widzisz.
No to tata!
Dawaj, dawaj, dawaj.
Lily nie poznaje dziadka. A, widzisz, to twoja wina, że dzieci ci, te wnuki ci nie poznają.
Let's Jadi.
Ale Mat nie poznał, ale Mat nie poznał.
Mat się cieszy, bo zostanie tutaj z tobą.
Tak, no pewnie, że tak, z Zośką zostaniesz.
O.
Right.
Z Zośką zostaniesz, nie?
Widzę.
Slipper, kuya.
Zjazd całej rodziny.
Mat, slipper, shoes.
Okazuje się.
Tata chyba.
A po co buty będzie zdejmować?
No bo się zdejmuje w domu buty.
Tak?
A gdzie Zośka?
Kiss ka.
O, schowała się.
A, dzień dobry, dzień dobry.
Zobacz, jaki wynik.
Dzień dobry.
Ty, finał.
A popatrz, ty, ona na siłownię chodzi.
No oczywiście, że ma.
<laughs>
A ja? Liga
Hi.
A ty nie masz telewizora ode mnie z roboty przypadkiem?
Narodów. Nie, to nie.
To nie ten?
Też z roboty, tak, ale to...
A gdzie tamten powiesiłeś?
A o tam.
Patrzcie się, tutaj powiesił w ogóle. Lily, idź się przywitaj.
O zobacz, wisi, nie?
A, taki nowy system wieszania telewizorów.
Nowy system. Nowy... A co?
Dwa haczyki, prawda? I troszeczkę sznureczka i telewizor sobie chodzi.
A jaki problem?
O.
No, widzisz, jak ładnie?
Pięknie.
No.
A gdzie tutaj stawiać?
Najtańsza opcja wieszania, ale po co tutaj ten wynajmujesz ten pokój? Jak ktoś chce, tutaj ten, jest do wynajęcia pokój.
No jeszcze... No tylko trzeba jeszcze łóżko kupić.
No łóżko to materac wystarczy. A ile za wynajem tego pokoju?
Nie wiem jeszcze. No co?
Tata, gdzie jesteśmy?
Pokój na Grochowie.
<laughs> Z chęcią by wzięli, nie?
Ten. No ja nie wiem, no.
No co ty? Z chęcią by wzięli.
Ja teraz z półtora koła chyba za pokój ten, wynajmie spokojnie.
No co ty? Z chęcią by wzięli, co ty? Jest takim w stylu staromodnym z lat 60.
Ta, w stylu staromodnym.
jeszcze. Retro, retro.
Lepiej historii nie pytać się, co tutaj było.
Oh, very big.
No, nawet mapa Polski jest w cenie pokoju.
Tata, gdzie jesteśmy?
Jest biureczko.
Tata, gdzie jesteśmy?
My jesteśmy tutaj, w Warszawie. Tu.
Na pewno.
Jest ile? Z 1,5 tysiąca jesteś w stanie wziąć chyba ten pokój, co?
Nie wiem.
Na Grochowie, dobra komunikacja.
No bardzo dobra.
Do przystanku wszystkiego.
No, odnowiony, bez pluskiew, bez niczego, bez żadnych.
Ta. Wspólna kuchnia, wspólna łazienka.
No tak, no.
Jego i tak nie ma przez cały dzień w domu. To nawet z dwójkę by można było wziąć, co? O, Zośka już chce wynająć.
<laughs> A tego matka znasz? Mata tego? Znasz? No, tego zna.
To jest Mat.
Znasz go? Braciszka, tak? No.
<laughs> Palili.
<laughs> Pa, Lili. Powiedz mu pa, tacie. Powiedz tacie pa. Pa,
Tata?
Co?
pa, pa.
Mamy coś taką,
Mamy takie same, tak?
Już, już cię puszczam.
no taką fajną.
Słuchajcie, o. Mata do tych, do relaksu jest. Chodź do taty, na kam. O.
O.
O, no chodź, chodź.
Trzymaj i nie puszczaj go.
Chodź. Boisz się dziadka?
Tata.
Co się stało? Gdzie mama?
I'm here. Because if I am here inside, he will not go to Jadi.
O. <laughs>
No co?
Lily się boi dziadka.
No.
Dlaczego się boisz dziadka, co?
She just woke up.
No, it's not the reason.
Stary, brzydka taka.
O, tak. Go to mama, go. Go to mama. Boi się nawet podejść do dziadka. <gasps> Oh my god, oh my god.
A ten się nie boi wcale.
Bo on zostaje u ciebie.
O, on się nie boi wcale. Rzucę go. O tak.
Oh, Tata is very strong. Huh?
Huśtawkę ma, zobacz.
A potem będą go plecy bolały.
Huśtawkę ma.
A potem będą go plecy bolały. Go to mama.
Huśtawka była?
Go, go, go.
A łachotki masz?
Go, go, go.
A łachotki masz? Ma.
But you cannot make it.
Dziadek odwiedzony, możemy wracać do domu.
No, this
Na dzisiaj atrakcji wystarczy. Były quady, był McDonald's. Pożegnaliśmy się z Alexem. Teraz czas na odpoczynek przy niedzieli.
No, do domu.
Do domu?
I byliśmy na gokar.
I borrow that.
Byliśmy na gokart.
I need that.
I znalazłem taką piłeczkę.
What you need? A.
Chcecie zobaczyć?
O, przed chwilą Mati znalazł piłkę kauczukową. A ta piłka w ogóle ma w środku... O, widzieliście?
Hey.
To mogę zobaczyć? Tata, mogę?
Popatrz, jak ściśniesz, to świeci. <laughs> Ktoś zgubił tutaj z bloku, z piętra musiał wrócić. Proszę, it's your court.
Bahala ka.
Dobra, trzymajcie się.
In the zabka.
We need to go work.
Egg.
A, musimy jeszcze kupić jajka.
Jajka.
No, więc zostawcie łapkę w górę, komentarz taktyczny i zapraszamy do następnego odcinka.